693, ale tu stromo. Ten wąwóz jest bardzo stromy i głęboki. Rezerwat Kulin. Kilkadziesiąt, około 50 hektarów chronione od 67 roku. Przywodzi na myśl Skarpę Ursynowską ten rezerwat, Skarpa Ursynowska albo Park Natoliński, no bo to Skarpa Wiślana. Ten fragment, o, powiadają ludzie, ma swój specyficzny mikroklimat i można znaleźć taką roślinność typowo stepową gdzieś z nad brzegów Dunaju czy Donu. Ja na razie zachwycam się wąwozami, które się tu utworzyły, ale skarpa ta od dołu nad brzegiem Wisły właśnie podobno taką roślinność stepową prezentuje. Wybieram się tam za chwileczkę. Tutaj jest taka ścieżka, no i napotkane ze dwie osoby różne wersje podają, że można nią przejść albo że no nie da rady się przedostać nią nad Wisłę. Dzisiaj nie spróbuję, bo trochę czas limitowany, ale chciałbym tu na pewno wrócić, spojrzeć na te dęby, na te klony, na te jesiony jeszcze raz i jeszcze kilka razy się pozachwycać nimi. Zobaczymy, jak to wygląda od strony Wisły. To tyle.